Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Koparka i Stegozaur.
Dzisiaj koparka i dźwig pojadą ze mną do pana Ogórka.
Spychaczu, my też jedziemy. Powinnam zacząć robić gabloty.
Dobrze.
Będą potrzebne w muzeum, które powstaje w miasteczku.
Marto, mogę jechać z wami? Proszę, jeszcze nigdy nie widziałam muzeum.
O, dlaczego by nie?
<laughs> Oj, wspaniale, dziękuję.
Czy damy radę?
Tak, damy radę!
Tak, damy radę!
Tak mi się wydaje.
Widzisz, Bob, wszystko przez te deszcze. Na polu jest za dużo wody, więc nic nie rośnie.
Nie ma sprawy, panie Ogórku. Położymy rury, które osuszą teren.
Tak, bierzmy się do roboty.
O, co jest w tych pudłach, proszę pana?
Różne przedmioty, które świadczą o historii naszego miasta. Badając je, wiemy, jak kiedyś tu było. Na przykład to.
Czy to stary garnek?
Tak, to jest stary garnek. Bardzo stary, jeszcze z epoki brązu. Ma ponad 4000 lat. To znaczy, że w tej okolicy ludzie mieszkali już od bardzo dawna.
Ojej, 4000 lat.
<laughs> Tak, moja mała.
Chwileczkę, koparko. Tam w dole coś jest.
<laughs> Bob, a co to jest?
Wygląda jak kość ogromnej krowy. Ale równie dobrze to mogłaby być na przykład kość dinozaura.
Dinozaura?
Nie denerwuj się tak, dinozaury żyły wiele milionów lat temu. Dziś nie ma już dinozaurów.
Pomóc ci?
Myślę, że tu potrzebny jest fachowiec. Zadzwonię do muzeum.
Co? Co znaleźliście? A, panie kustoszu, Bob dzwoni. <laughs> Wydaje mu się, że znalazł kość dinozaura. Chce pan z nim rozmawiać?
Naprawdę, Bob? To kość dinozaura? Och, świetnie. Zaraz tam będę. A właściwie gdzie jesteś?
O,
Och, rety. Cudownie. Od dziecka marzyłem o znalezieniu czegoś takiego. O. Wspaniale zachowana kość. Tu jest jeszcze jedna. I tutaj. Wiesz, co myślę o tym znalezisku? To jest stegozaur.
Zdumiewające, panie kustoszu.
A Bob mówił, że to kość dinozaura.
Stegozaur to gatunek dinozaura, tak mi się zdaje.
Popatrz, Bob, sporo tu tego. Być może znaleźliśmy kompletny szkielet stegozaura.
Czy to dobrze?
Dobrze? Wspaniale, fantastycznie. Kompletne szkielety to rzadkość. Wracam teraz do muzeum, żeby zorganizować transport, a ty...
Ja mogę przewieźć te kości.
Dziękuję, koparko, ale one są bardzo kruche. Mogłyby ulec uszkodzeniu. Muszę zadzwonić po fachową pomoc. Ale będę potrzebował kogoś, kto ich tutaj przypilnuje.
No to ja się zgłaszam.
Dobry pomysł, koparko. Pojadę do firmy po brezent, żeby je nakryć. Jedźmy, dźwigu. Świetnie. Teraz deszcz im nie zaszkodzi.
Kiedy ja pilnuję, nic im nie grozi.
Dalej, dźwigu. Pojedziemy sprawdzić, co słychać w miejskim muzeum.
Cześć, koparko.
Co? A, to ty.
Tak, co tu robisz?
Jestem strażnikiem bardzo cennych kości. Sama je znalazłam.
Ojej, mogę je obejrzeć?
Przykro mi, strachu. To są kości dinozaura i nikt nie może ich teraz oglądać.
Nawet ja nie mogę zerknąć?
Nie.
Ale pokażę ci kości, które ja znalazłem, jak pozwolisz mi obejrzeć te, które ty masz.
A gdzie są?
Za tamtą łąką są o wiele większe od tych.
Naprawdę?
Tak, ja też nie powinienem ich nikomu pokazywać.
No dobrze. Pan kustosz się nie pogniewa, jak na nie popatrzę.
<laughs> Dała się nabrać. O!
Strachu, chyba zmyślałeś. Tam nie było żadnych kości. Ej, ej! Gdzież on się podział?
O, jesteś. Przyjechałem po kości.
Bardzo proszę, panie kustoszu.
Świetnie. Po prostu fantastycznie. Ojej, byłem prawie pewien, że mamy kompletny szkielet. No, trudno, będę musiał dorobić brakujące kości z gipsu.
Ale no, nie wiem, panie kustoszu.
<laughs> Oczywiście, tak będzie świetnie wyglądał.
No tak, ale szkielet stegozaura bez ubytków rozsławiłby nasze małe muzeum na calutkim świecie.
Może w ziemi zostały jeszcze jakieś kości. Pojadę się rozejrzeć. Żal mi pana kustosza. Był bardzo zawiedziony.
Bob, a może brakujące kości znalazł strach?
Strach?
Tak, mówił mi, że znalazł w pobliżu jakieś wielkie kości. Chciałam je obejrzeć, ale nigdzie nie mogłam znaleźć.
Koparko, chyba nie zostawiłaś kości bez opieki.
Tylko na minutkę, wtedy, gdy... Ojej, o nie, strach!
Strach.
Tak.
Zapraszam, zapraszam, zapraszam! Chodźcie obejrzeć najstraszniejszego i najbardziej niebezpiecznego dinozaura na świecie.
Strachu, co to jest?
To jest Strachozaurus.
Same stare kości. Gdzie je znalazłeś?
Znalazł je pod prezentem. Przyznaj się.
Ojej, o, może i tak.
Kości nie są twoje. Szkielet należy do muzeum. Będziemy musieli zabrać kości.
O, przepraszam, Bob. Chciałem tylko przez chwilę ich popilnować.
Gotowe, prawda, że jest wspaniały?
Jest wprost cudowny.
Kto by pomyślał, że kiedyś żyły tu dinozaury?
I ja się cieszę, że już ich nie ma. Nie chciałabym, żeby któryś z nich mnie złapał.
No cóż, dziękuję. Dziękuję wam za pomoc. Jestem pewien, że muzeum będzie chętnie odwiedzane. I jestem wdzięczny za nowe gabloty. Chciałbym podarować to twojej koparce z podziękowaniem za znalezienie szkieletu.
O, dziękuję, panie kustoszu.
Rety, a co to jest?
Zobaczysz.
Pan kustosz dał coś dla ciebie, koparko, w nagrodę za znalezienie szkieletu.
O, <laughs> malutki stegozaur. O, rety. Przepraszam, Kiciu.
<laughs> Biedna Kicia. <laughs> Jeśli boi się tego malucha, to co by było, gdyby zobaczyła prawdziwego stegozaura? <laughs> Albo choćby betoniarkozaura. <laughs>
Albo koparkozaura!
Uważajcie, uważajcie, nadchodzi walcozaur!
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku w Warszawie. Reżyseria Andrzej Bogusz. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk.